Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak sprawdzić dostępne aktualizacje e, iPadOS w iPadzie Air. Aby je sprawdzić, przejdź do aplikacji Ustawienia, a następnie przejdź do zakładki Ogólne. W zakładce Ogólne wejdź do Uaktualnień, a następnie poczekaj, aż zostaną sprawdzone dostępne aktualnienia. Jak widzisz, mam dostępne uaktualnienie, więc pokażę Ci, jak je zainstalować. Nacisnę Uaktualnij teraz, podam kod mojego iPada i teraz powinno rozpocząć się instalowanie uaktualnienia. Najpierw pobierze się, a później iPad uruchomi się ponownie w celu zainstalowania. Po zainstalowaniu aktualizacji możesz uruchomić swoje urządzenie, następnie nacisnąć dalej i możliwe, że wyświetlą Ci się różne ekrany po różne ekrany konfiguracji po aktualizacji. Możesz nacisnąć skonfiguruj później w ustawieniach, następnie nacisnąć zaczynamy i teraz masz już zaktualizowany system iPadOS. To wszystko na dziś, do zobaczenia w następnym filmie i nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji.